Zgodnie z zapowiedzią piłka nożna po raz kolejny gości na naszej antenie, w tym wypadku w osobie Artura Marcinkowskiego, wiceprezesa Klubu Sportowego Organizacji Zarządzania Politechniki Łódzkiej Sparta Łódź, prywatnie także fotografa sportowego.
Witam, dzień dobry.
Zacznijmy może od spraw klubowych. Sparta powstała w roku dwa tysiące jedenastym. Jak wygląda cały proceder tworzenia klubu, zarejestrowania go i rozpoczęcia rozgrywek od najniższego przecież szczebla rozgrywkowego, bo od B-klasy?
Jest to dość żmudna praca, gdyż trzeba zacząć od wszelkich formalności związanych z założeniem klubu. Najpierw trzeba powołać spółkę, to znaczy mm, trzeba powołać stowarzyszenie, które działa jako klub sportowy. Trzeba najpierw udać się do urzędu, jednego, drugiego, trzeciego, wystosować pisma do najróżniejszych departamentów, do prezydenta miasta. No generalnie załatwiania formalności jest cała masa. A najgorsze rzeczy potem dzieją się dopiero w Łódzkim Związku Piłki Nożnej, gdzie dochodzą wszystkie opłaty i różne inne papierki, więc troszkę tego jest.
To jest wasz tak naprawdę trzeci sezon. Rozpoczynaliście w B-klasie, w drugim sezonie awansowaliście. Teraz toczycie zażarte boje, bo jak na razie po rundzie jesiennej zajmujecie piąte miejsce w A-klasie grupy pierwszej okręgu łódzkiego. Przede wszystkim trzeba podkreślić, że na tym etapie to, ta piłka jest tak naprawdę wolontariatem. Gracie, pracujecie społecznie, robicie to na rzecz klubu, nierzadko dokładając również do interesu. To jest dla was hobby, ale czy to jest sprawa opłacalna?
Jeżeli mielibyśmy to rozpatrywać pod aspektami czysto zarobkowymi, no to jest to bardzo nieopłacalne, bo nie ma z tego żadnych profitów. Generalnie jeżeli cokolwiek z tego mamy, no to tylko satysfakcję. No raczej <laughs> tylko dokładamy do interesu, że tak powiem, w tej chwili.
A skąd czerpiecie pomoc? Nie tylko finansową, bo już chociażby prezes Łódzkiego Klubu Hokejowego powiedział bardzo ważną rzecz, że zawodnicy sami składają się na wyjazdy, że to, co uda im się zarobić, w cudzysłowie, na meczach domowych i tak nie starcza im na pokrycie wszelkich kosztów. Sami na pewno sobie nie jesteście pozostawieni.
Nie jesteśmy pozostawieni sami sobie. E, Najbardziej wspiera nas oczywiście Politechnika Łódzka. Kolejnymi osobami, a raczej, że tak powiem, instytucjami, które wspierają, to Lordis Club oraz firma Puch, zajmująca się klimatyzacjami. No, gdyby nie oni wszyscy, no prawdopodobnie nie istnielibyśmy już w tej chwili, bo koszta utrzymania zespołu nawet w tych najniższych ligach są do, na tyle duże, że no, sami z własnej kieszeni nie dalibyśmy rady.
Gracie obecnie, występujecie w zasadzie w ilości trzydziestu pięciu zawodników, tylu zgłoszonych jest w waszym składzie. Skąd, tak kolokwialnie mówiąc, bierze się graczy do A-klasy, czyli do, do siódmej klasy rozgrywkowej?
Wszyscy zawodnicy są studentami Politechniki Łódzkiej, studentami lub absolwentami.
Generalnie wszyscy pochodzą prawdopodobnie w większości z, z, z sekcji piłki nożnej Politechniki. Wszyscy są na co dzień pod okiem trenera Ścieżko i to przede wszystkim on namawia ich do gry w Sparcie. No i to dzięki niemu mamy taką, a nie inną kadrę.
Prezes Kowalczyk mówił kilka tygodni temu na naszej antenie, że ma długofalowy plan na funkcjonowanie klubu, że no najlepiej jakby po jakimś czasie Sparta zagrała w Ekstraklasie. To oczywiście są e, takie dalekosiężne marzenia, być może marzenia, których nigdy nie uda się spełnić, ale jaki jest tak naprawdę wasz plan tego działania? Powiedzmy, że awansujecie do Ligi Okręgowej, ale tam na pewno będą już wyższe koszty, będą trudniejsi rywale, będą dalsze wyjazdy. Gdyby udało się później awansować już na wyższy szczebel, no to także Liga Czwarta, to już także dochodzą, dochodzą dodatkowe opłaty, dochodzą dłuższe podróże. Prawdopodobnie wiąże, wiązać to też będzie z wyjazdami autokarowymi, bo w tym wypadku, jeśli się dobrze orientuję, to jeździcie na własny koszt, na własny rachunek, sami organizujecie sobie transport. Co wtedy? Czy Sparta na ten moment, albo przynajmniej jeśli chodzi o myśl, jest przygotowana na kolejny awans sportowo-organizacyjny?
Jeśli chodzi o ligę okręgową, na ten moment nie byłoby z tym problemu, gdyż wszelkie wymagania, które stawia przed nami związek, no nie są jeszcze tak poważne jak na przykład w czwartej lidze lub wyższych. Tam poza jeszcze wyższymi opłatami niż w tej chwili, czy w lidze okręgowej, dochodzą też wymagania odnośnie infrastruktury, które są najbardziej problematyczne, gdyż potrzebny już jest no, taki niewielkiej wielkości stadion. Co do wyjazdów, no byłyby to wyjazdy prawie już po całej Polsce, więc no koszta na pewno będą rosły bez kolejnych sponsorów, bez kolejnych wspomagających nas osób nie damy rady prawdopodobnie.
Na zakończenie wątku piłkarskiego pytanie, które zadawałem moim wszystkim poprzednim gościom. Jakim miastem jest Łódź dla sportowców? Czy jest przyjazna uprawianiu sportu?
Ech, to jest dość ciężkie pytanie.
Dlatego je zadajemy dzisiaj. To jest temat przewodni naszej radiogrzałki. Sport po łódzku.
Nie chciałbym za bardzo w czarnych barwach się wypowiadać, ale niestety sport w Łodzi, no mówiąc kolokwialnie, leży. Kluby takie najbardziej zasłużone jak Widzew czy Ł K S, jeden i drugi są w coraz gorszym stanie. Widzew prawdopodobnie spadnie po raz kolejny. Ł K S prawdopodobnie nie awansuje i to wszystko tak zatacza koło.
Widzew ma przynajmniej jeszcze w miarę jakiejś perspektywy, może uda się postawić stadion, chociaż póki nie zobaczymy go stojącego w pełni i póki na niego nie wejdziemy.
Przy, przy Alei Unii już teraz budowana jest pierwsza trybuna.
Na razie pierwsza i jedyna. Zobaczymy, czy kiedykolwiek powstaną pozostałe trzy. <laughs>
Wiem, że wam także ma się zmienić po raz kolejny obiekt. Rok temu rozgrywaliście spotkania przy ulicy Świętej Teresy. Miało być na zakończenie, ale muszę pociągnąć jeszcze ten wątek. W tej rundzie z kolei graliście na obiektach przy ulicy szóstego sierpnia, na obiekcie tak naprawdę. Prezes wspominał o tym, że na wiosnę jest szansa na to, aby znowuż gdzieś się przenieść, być może w tym momencie już na swoje.
Nie wiemy do końca, czy na swoje, nie wiemy też do końca, czy się przeniesiemy. Jest duża szansa na to i kolejny obiekt, jaki wpadnie nam, że tak powiem, pod nogi, no będzie naprawdę fajnym obiektem, z fajną infrastrukturą i na pewno będzie nam tam lepiej.
Wiemy w przybliżeniu gdzie?
Wiemy, ale nie powiemy.
Ale nie zdradzimy.
<laughs>
Tak czy siak będziemy zapraszać na pewno również za pośrednictwem naszej anteny, bo spotkania Sparty relacjonujemy także, przynajmniej te domowe, na żywo, na osiemdziesiąt osiem i osiem dziesiątych megaherca. Sport po łódzku. Taki jest temat dzisiejszej radiogrzałki. Wcześniej mieliśmy rozmowy z gatunku redaktor i prezes, tudzież wiceprezes, jak w przypadku Artura Marcinkowskiego. Teraz porozmawiamy o jego drugiej profesji ściśle związanej ze sportem, bo robisz zdjęcia, fotografię sportową. Sztukę wcale niełatwą, bo raz, że trzeba mieć do tego odpowiedni sprzęt, żeby wyłapać to wszystko, co się dzieje w ułamku sekundy na boisku, żeby obraz się nie rozmazał, żeby złapać to wszystko. Czy tak naprawdę fotografii sportowej można się nauczyć, czy wystarczy dobry aparat i po prostu śmigamy, pstrykamy?
Są różne teorie. Jedni mówią, że trzeba mieć dobre wyczucie, trzeba wiedzieć kiedy, gdzie, co się dzieje i trzeba łapać ten konkretny moment. No ja wychodzę z założenia, że to jest bardzo łatwa działka i im lepszy sprzęt, tym łatwiej. <laughs>
Czyli skromność po prostu to mówisz wszystko kwestia sprzętu.
Według mnie sprzęt akurat przy sporcie to jest powiedzmy sześćdziesiąt pięć procent.
Głównie chodzisz na mecze piłki nożnej, czy zdarzało się tak, że tobie obsługiwać inne dyscypliny?
Przede wszystkim jest to piłka nożna i siatkówka. W Łodzi mamy tylko organikę, ale czasami zdarza się wyjazd do Bełchatowa na Skrę, czasami Skra przyjeżdża do Łodzi, tak jak na przykład pod koniec miesiąca.
Mhm.
Teraz będą chyba z Resovią grać w Atlas Arenie. Zdarzało mi się obsługiwać reprezentację Polski i damską, i męską, kiedy grały w Atlas Arenie również.
Poza tym w Łodzi raczej żadnego sportu na wyższym poziomie nie ma, więc zostaje mi tylko siatkówka i piłka nożna.
Gdyby któryś z łódzkich fotografów zapragnął wyjechać na jakąś większą imprezę, porobić zdjęcia, obsługiwać, tak jak to określiłeś, daną reprezentację bądź też drużynę, co tak naprawdę powinien zrobić? Gdzie należy się zgłosić? Czy trzeba mieć do tego jakieś uprawnienia, papierek, akredytację?
Najważniejsze są akredytacje. Jeżeli współpracujemy z jakąś agencją, z jakąś gazetą, czy z jakimkolwiek innym podmiotem, który ma tylko możliwość załatwienia takich akredytacji, wtedy większość imprez w Polsce no, jest otwarta, gdziekolwiek byśmy nie chcieli pojechać. Za granicą nie wiem, jak to wygląda, bo nigdy nie byłem.
Jest jakieś zdjęcie, z którego byłeś najbardziej dumny po wykonaniu takiej, takiego, takiej fotki?
Ja jestem bardzo samokrytyczny, jeszcze takiego zdjęcia, przynajmniej jeżeli chodzi o sport, chyba nie trafiłem.
No może jest impreza, którą byłbyś w stanie się pochwalić, że tam byłem, temu robiłem zdjęcia.
Takich wielkich imprez też chyba jeszcze nie zaliczyłem na najwyższym poziomie. Dla mnie tak dużą imprezą by był wyjazd właśnie na jakiś zagraniczny mecz i obsługa właśnie zagranicznego wydarzenia, na przykład reprezentacji Polski.
Czyli to mogło być twoje marzenie. Coś, o czym marzy Artur Marcinkowski, fotograf, bo o czym marzy wiceprezes Sparty, to już wiemy.
<laughs> O Lidze Mistrzów. I tej ze Spartą, i tej fotograficznej.
Czyli jeszcze większe aspiracje od pierwszego prezesa klubu.
<laughs>
Dziękujemy. Z tego miejsca życzymy sukcesów i klubowych, i także indywidualnych, zarówno jako wiceprezesa Sparty Łódź, a także jako fotografa sportowego. Artur Marcinkowski był dzisiaj z nami. To już trzeci z naszych radiowych gości na tę grzałkę. Przypominamy, że tematem dzisiejszego spotkania jest sport po łódzku.